Oh, come on, come on, come on. To się nie chce zmieścić. Dobra. O, witajcie. Jak widzieliście, kupiłem właśnie Silvercresta Monsieur Cuisine Connect, czyli jak to mówią, podróbę Thermomixa. No, jestem, prawdę mówiąc, przeciwny temu typu urządzeń all-in-one, ale żona suszyła głowę. A w tej chwili są w promocji w Lidlu za tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobrze, zobaczę na paragon. Op. Tak, tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Żeby nie była. Natomiast Thermomix ile kosztuje w tej chwili? pięć trzysta, pięć czterysta. Także nie jestem zwolennikiem tego typu urządzeń z jednej strony, ze względu na to właśnie, że takie all-in-one to klej do wszystkiego, czyli klej do niczego. No a z drugiej nie podoba mi się cała ta koncepcja marketingu wielopoziomowego. Bo wiadomo, czemu ta cena jest taka duża za Thermomix, nie za jakość, tylko za całą tą piramidę ludków po drodze, których trzeba opłacić, bo trzeba opłacić i sprzedawcę, i jego szefa, i jeszcze kolejnego nad nim. Każdy swoją działkę musi dostać. No a taka cena tysiąc sześćset złotych, no to jeszcze jest znośna. Wygląda bardzo ciekawie, bo urządzenie z dostępem do internetu ma wbudowany WIFI, także te wszystkie przepisy można sobie ściągnąć, na wyświetlaczu się wyświetla. Podejrzewam, że też wszystkie parametry konfiguracyjne sobie ściąga z internetu. A przystawki ma właściwie takie same jak Thermomix. Co tu mamy? Nasadkę do mieszania, wkładkę z ostrzami, szpachelka do zdejmowania czubkiem silikonowym, czyli tak zwana kopystka, jak to było na tych prezentacjach Thermomixa. Wkładka do gotowania, do, nasadka do gotowania na parze, czyli w Thermomixie przystawka Varoma, którą tam teoretycznie niby w gratisie dają, jak się skusimy już teraz, natychmiast podpisując umowę. No, tutaj jest to w komplecie. Dobra, jedziemy do domu i zobaczymy, co to za cudo. Ło, no, swoje waży. Także dzisiaj nie będziemy nic gotować, ale zrobimy szybki unboxing. O, i może spróbujemy jeszcze podpiąć do internetu. Zestawię tu niżej, bo się nie mieści w kadrze pudło.
Jak zwykle trzeba było w sklepie wybrać z drugiej warstwy, bo te z samej góry już były pootwierane, no bo każdy przecież musi spojrzeć, co jest w środku. Op! Tylko to właśnie wtedy nigdy nie wiadomo, czy coś się komuś do ręki nie przylepiło i czy będzie kompletny. Zawsze bierzemy te, które są pod spodem. Mamy jeden kartonik, kawał styropianu, obszerną instrukcję, kolejne warstwy styropianu. Ach, to jest jak zwykle taka konstrukcja. Trzeba wyciągnąć całość. Te bloczki styropianowe trzymają urządzenie po bokach. My to odłożymy. Ach. Najpierw wyciągniemy tak zwaną kopystkę. Od razu ją też Ach, wyciągniemy z torby. Mamy tu końcówkę silikonową. Tu jakiś taki zaczep pewnie, że można było ją odwiesić. Oczywiście też blokada, jak będziemy mieszać, żeby nam w ostrze nie wpadła i żeby jej nie zmieliła. Co tu jest? Aj, aj, aj. To powiem szczerze, nie jest to dla wątłych osobników. Trzeba by dwie osoby wyciągać. Ach, come on. I proszę bardzo. Uff. Żona nalegała, żeby kupić. Ale wiem, jakie będzie pierwsze pytanie, jak to zobaczy. A gdzie ty chcesz to trzymać? No, jedna rzecz, która już mi się podoba. Mamy tutaj nóżki z przystawkami. Także jak urządzenie postawimy, to jakby nam się tam ciasto, nie ciasto w środku kołatało, to nie powinno nam się wywrócić.
O, i mamy też, tak jak w Thermomixie, op, w Thermomixie to chyba też jest tak zwany bonus za to, że kupujemy już teraz w super promocji. Tu mamy książkę kucharską, ale jak mówiłem, urządzenie łączy się z internetem i przepisy powinny się pojawiać na tym wyświetlaczu. Dobra, książkę rozpakujemy potem. Zobaczmy jeszcze, co jest w tym pudle. Chyba ta nadstawka do gotowania na parze. Dokładnie. Wszystko wyciągnięte. Rozwijane w indywidualne woreczki. Także mamy taką nadstawkę, kolejną wkładkę. Do tego jeszcze pokrywkę. Pokrywka. Tutaj jest dozownik i pokryweczka do dorzucania rzeczy w trakcie mieszania. Prawdę mówiąc, jak popatrzę na to mieszadło, to chyba w Thermomixie wygląda dokładnie tak samo. To jest mieszadło do ubijania. A tutaj ostrza nie wyciągniemy, ale mogę Wam pokazać. Wygląda tak. Od spodu mamy styki, bo oczywiście tak jak w Thermomixie mamy też funkcję grzania. Hop. Jak to się wstawia? Zamykamy. W tą stronę, nie w tą stronę. Dobra, trzeba się przyzwyczaić do obsługi. I kabelek. To jest ciekawostka. Patrzcie, jak wtyczka zapakowana. Mieli pewność, że nikt wcześniej jej nigdzie nie wtykał. Kabelek wprawdzie trochę króciutki. Chyba nie. Proszę bardzo. Jak w odkurzaczu. Wyciągamy. Ale nie, nie wraca z powrotem. Można go tam wepchnąć sobie. Tutaj z boku urządzenia mamy jeszcze jakiś kod Q R. Być może jakaś aplikacja do tego jest. To co, czytamy instrukcję, czy podpinamy? Podpinamy.
Idę z drugiej strony. Dobra, mnie się już naoglądaliście. To teraz zobaczycie panel urządzenia. Tutaj mamy z tyłu włącznik. Monsieur Cuisine Connect. No, chwilę startuje. Mam nadzieję, że nam się Windows nie pojawi i, i blue screen. dwadzieścia osiem, trzydzieści sekund. No, trzeba przyznać, że chwilę to trwało odpalenie. A, ekran dotykowy. Zgasł. A, oświadczenie ochrony danych dla robota Monsieur Cuisine Connect, maj dwa tysiące osiemnasty. Dobra, dobra. Czyli nawet urządzenia dbają o RODO. Zauważone. Gratulujemy Ci nowego robota kuchennego Monsieur Cuisine Connect. Skonfiguruj swoje konto WIFI, konto użytkownika bezpośrednio tutaj, otrzymaj aktualizację oprogramowania, najnowsze przepisy. Dalej. A, i połączmy się, które WIFI najsilniejsze będziemy mieli nasze. Może to. Ale hasła Wam nie pokażę. Albo pokażę, jak widzicie, są same gwiazdki. Tak jak wszystkie hasła. I zobaczmy połącz. Połączono. No to co, lecimy dalej. Zależy na stałym twojego zezwól. Pewien ten lidl, zezwól. Czy jesteś członkiem Monsieur Cuisine kropka com? Użyj istniejące konto, zarejestruj nowe konto. No, wygląda, że konfiguracja chwilę potrwa. Także ja wszystko skonfiguruję i pokażę Wam już menu, gdzie będą, mam nadzieję, przepisy. No dobra, wypełniłem swoje dane rejestracyjne, ale jak widzicie, nie jest tak prosto. Dziękuję za rejestrację. Wkrótce otrzymasz wiadomość e-mail. Należy najpierw aktywować konto członkowskie za pomocą otrzymanej wiadomości, zanim zalogujesz się do urządzenia Monsieur Connect, Cuisine Connect. Czyli najpierw się rejestrujemy na stronie, a potem dopiero będziemy mogli tego używać. No dobra. Zarejestrowaliśmy się na stronie. A właściwie to wystarczyło kliknąć link rejestracyjny i teraz możemy się już zalogować do urządzenia. Dalej.
Wiem, że jesteś tutaj, powiem podstawowe funkcje. Czyli mamy tak zwany szybki start, gdzie nam pokażą podstawowe funkcje. Przy uruchomieniu pokrywy musisz założyć, obrócić, aż się zatrzaśnie. Ok, to zrobiliśmy bez instrukcji. Tutaj możesz ustawić czas w minutach, sekundach. A, tylko przyciemnijmy, żeby było widać. Proszę bardzo. Prędkość. Tutaj możesz ustawić prędkość noża. I tutaj możesz ustawić temperaturę. Wartość, wartość regulatora cyfrowego. Albo dotykając regulatora wyświetlanego na ekranie. Trzymać wciskany tak długo, jak funkcja ma być aktywna. Okej. Odkryj też inne funkcje. Koniec, dobra. No i zobaczmy przepisy. Aioli, babka z ajerkoniakiem, bagietka, bajgle, barszcz czerwony czysty, barszcz ze śmietaną, biszko, botwinka. Rewelacja. Żona będzie w niebo wzięta. I to na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszą recenzję. Nie będziemy na razie nic gotować, ale urządzenie jest bajeranckie. Lubimy takie nowinki techniczne. Także niebawem postaram się tu ściągnąć koleżankę, która ma Thermomixa i porównamy jedno urządzenie z drugim. Z tym, że nie wiem, czy ona ma już ten nowy z wyświetlaczem. A warto by zobaczyć, czy bardzo się różnią te urządzenia, bo tutaj naprawdę robi wrażenie. Także na dzisiaj to tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i widzimy się ponownie wkrótce. pięć minut, cztery porcje, łatwe. I co? Uruchom. Jedno dojrzałe mango. Obrać w kostkę. Tutaj nawet mamy wagę wbudowaną, więc dokładnie nam wszystko zważy. Ale na razie to tyle. Hej!